Przejdźmy chyba do naszej, naszej strategii, czyli jak widzieliście, na początku to miała być strategia pięć P, to zrobiła nam się strategia siedem P, tak naprawdę tych P nam cały czas dochodzi. Pierwsza, najważniejsza rzecz to jest produkt, nie? I, i, i był taki moment, kiedy nieruchomości się sprzedawały wszystkie, bez względu na to już w pewnym momencie, jaka była lokalizacja, bo, bo, bo było takie w cudzysłowie ssanie. W tej chwili troszeczkę to rynek weryfikuje i bardzo ważne jest, aby cały czas się do tego rynku dostosowywać, czyli to też jest to, o czym na samym początku Filip wspomniał, czyli czy, czy wyszliśmy z jakiejś inwestycji, czy, czy zrezygnowaliśmy. Tak, nawet, nawet ostatnio była taka sytuacja, gdzie, gdzie zrezygnowaliśmy z zakupu takiego małego osiedla domów, gdzie mieliśmy podpisaną umowę przedwstępną na już od około roku. Mogliśmy bezkosztowo od tej inwestycji odstąpić. Odstąpiliśmy ze względu na to, że, że mimo wzrostu w tym czasie cen, mimo tego, że mogliśmy to drożej sprzedać, to okazało się, że to nie jest zakładany aż tak wysoki wzrost. Dzisiaj nie chcemy się na przykład boksować z deweloperami, którzy budują na, za miastem domy, bo, bo wiemy, że oni mają problem ze sprzedażą, bo ten właśnie dzisiaj to nie jest dostosowanie produktu do rynku. Więc wa- warto jest mówić nie, warto ciągle obserwować, mimo że, że zakładamy w pewnym momencie, że jakoś nasza inwestycja będzie wyglądać, czasem warto powiedzieć sobie stop, zadać sobie takich kilka pytań kontrolnych i między innymi po to ta strategia nam służy. Druga kwestia to jest płynność i płynność w rozumieniu takim, że
W takim razie, Michał, może zapytam, co w takim razie jest dobrym produktem?
hmm? Tak, no dzisiaj te, takim absolutnym topem, do którego my też się dostosowujemy, to jest, to są małe mieszkania i tak naprawdę chyba gdybyśmy z tych kilkuset mieszkań, które mamy w ofercie, wytyczyli sobie średnią cenę, średni metraż takiego lokalu, to podejrzewam, że to byłoby gdzieś w granicach trzydziestu pięciu metrów, więc mamy bardzo małe mieszkania w, w, w ofercie, no bo takie jest po prostu zapotrzebowanie, takie jest zapotrzebowanie na rynku najmu, jest zapotrzebowanie, bo spadają na przykład zdolności kredytowe, czyli dostosowujemy się też do tego, co, co, co rynek jak dzisiaj, jakby dzisiaj o co pyta. Tak? Kolejna kwestia to, jak wybieramy inwestycję każdą, to patrzymy na to nie tylko na to, jak dzisiaj wygląda podaż, ale też jak ta podaż może wyglądać w najbliższym czasie. I jako przykład dam Wam właśnie to, że jeżeli popatrzycie na gdzieś tam bloki budowane na obrzeżach miast, dzisiaj jest zbudowany, nie wiem, dwieście mieszkań przez dewelopera, obok jest kilkanaście hektarów pola, na których można budować kolejne bloki, to to oznacza, że ta podaż w tym rejonie bez problemu może się zwiększyć, tak? Czyli jeżeli będzie zapotrzebowanie na rynku, deweloper będzie mógł sprzedawać, będzie mu się to opłacało, to będzie tych mieszkań dobudowywał. Czy to powoduje, że wasza inwestycja jest unikatowa? No nie bardzo, dlatego że, że z czasem po prostu zaczynacie walczyć z za dużą podażą mieszkań w danym rejonie, jeśli chodzi o czy to flipy, czy to wynajem, także po prostu macie taką niezdrową konkurencję. Jeżeli wybieracie inwestycję gdzieś, gdzie, gdzie faktycznie ona jest unikatowa, jest, jest coś pomiędzy I to się wiąże od razu z kolejnym punktem, czyli położeniem. Jeżeli wybierzecie sobie jakieś centrum miasta, wybierzecie sobie, nie wiem, plombę, właśnie kamienicę, budynek wybudowany, ale w, który jest wyjątkowy, bo nie ma drugiego takiego i nie będzie w okolicy, no to zdecydowanie zwiększy się wasze tutaj możliwości no i, i wzrostu ceny tej nieruchomości, a, a na pewno też możliwości oddania w najem po wysokiej stawce, nie potrzebujecie się tutaj boksować z konkurencją. Pewność to jest taka, to jest taka cecha w, te, w tej strategii, gdzie nawet jak właśnie sobie te wszystkie punkty zbierzemy, nawet jeżeli na dany moment stwierdzamy, ok, tak jak z tymi domami, stwierdziliśmy, to jest super produkt, super płynność, bo, bo sprzedawaliśmy tych domów na, w dziesiątkach sztuk i, i było olbrzymie ssanie, bo były olbrzymie zdolności kredytowe, no to i na tamten czas to, to jakby te punkty nam spełniało, to dzisiaj jeżeli wzięliśmy sobie, znowu zrewidowaliśmy to jako inwestycję, to stwierdziliśmy, ok, to nie ma takiej pewności, jaką w to miejsce możemy po prostu wybrać inną inwestycję i to wybraliśmy. No i kolejne te dwa punkty, które jak widzicie tutaj doszły, to jest przedwstępne i potwierdzenie. Przedwstępna to jest to, jakby <laughs> widzicie i słyszycie, czyli to, że my podpisujemy zwykle umowy przedwstępne na inwestycje, staramy się wybrać takie możliwe najlepsze kąski, ale jednocześnie dajemy sobie czas, czyli dajemy czas, żeby rynek to zweryfikował, żebyśmy my mogli popracować nad tym tematem, jeśli chodzi o dokumentację, jeśli chodzi o jakby taki zamysł, koncepcję, wizualizację architektów, wszystko. I żeby w pewnym momencie, nawet jeżeli stwierdzimy, że ok, wydaliśmy kilkadziesiąt tysięcy złotych na przykład na te prace koncepcyjne i stwierdzimy nie, to nie to, to żebyśmy mogli z tej po prostu z tej inwestycji wyjść, otrzepać się i wejść w nową, bo ten rynek dziś jest na tyle dynamiczny, że to jest to, co trzeba robić i jeżeli ktoś dzisiaj mi mówi, słuchaj, nieruchomości będą spadały albo rosły, to jakby nie ma znaczenia dużego w moim rozumieniu inwestora, gdzie ja i tak mam jakiś kapitał i tak potrzebuję go inwestować. No mógłbym powiedzieć, dobra, to, to ja będę czekał, nic nie będę robił, tak? No to można nic nie robić, można po prostu się pogodzić z inflacją, ale jeżeli jednak bronimy kapitału, a tym bardziej chcemy zarabiać, to coś robić potrzebujemy i bez względu na to, co wybierzecie, nawet jeżeli stwierdzicie dzisiaj, ok, płyta O S B będzie dalej rosła, to to też coś zrobicie i kupicie płytę O S B, tak? Czyli to, to, to jest wasze działanie. Także bez względu na to, co się dzieje na rynku, jedynym jakby, co, co jest najgorsze, to nie zrobić nic. No i ta ostatnia.
Dokładnie, a z tą przedwstępną to jeszcze tak, my też wybieramy, jeśli kupuje, bo zdarza nam się też kupować pojedyncze mieszkania, tak? To wybieramy na przedwstępną takie y, mieszkania, w których wiemy, że efekt końcowy będzie bardzo, bardzo mocno podnosił też wartość. Jeśli, jeśli mówimy o tym, na przykład bardzo żałujemy, że nie podpisaliśmy przedwstępnej na Żelazko w Poznaniu, gdzie jak zaczynali je budować, to Nikt nie wierzył, że będzie tak piękne, jak, jak zapowiadali, a faktycznie było tak piękne, więc gdyby to przytrzymać, to by pewnie razy dwa można było zrobić na tym deala, no bo po prostu z czasem budynek tak piękniał, że przestępna, już niezależnie od rynku, niezależnie od tego, czy rynek by spadał, czy rósł, co by się z nim działo, to po prostu budynek tak urósł, na, <laughs> no to był zbudowany od zera, że, że to oddałoby tam już fenomenalny wynik. No i dobra, daję Ci.
Tak, jest, chyba, chyba faktycznie jest, jest coś takiego. Akurat Żelazko jest przykładem, wiecie, inwestycji, która była, e, kamienicy, która była zbudowana od zera, tak, no, wyburzona i zbudowana, odtworzona od zera. Ale, ale co do zasady kamienice akurat, w których my się lubujemy, to to jest taki produkt, który uważam, że jak mało co potrafi z, na sam, w samej końcówce inwestycji zmienić wartość, bo, bo zapewne widzieliście setki kamienic, które były remontowane, rewitalizowane, no i na samym końcu był taki efekt przypudrowania na przykład, nie? Czyli wziął jakiś tam inwestor, zrobił trochę baranka na tym i, i, i to było koniec rewitalizacji, a w środku pomalował klatkę schodową farbą olejną, nie? I, i, i mówi, że to jest remont i wzrost wartości w takiej nieruchomości będzie, nie wiem, tysiąc złotych z metra. Są sytuacje na pewno, że każdy z Was widział, gdzie, gdzie kamienica, która była zrobiona, poddana gruntownej rewitalizacji, jest po prostu efekt kompletny wow i, i, i tam się nagle okazuje, że były mieszkania, dało się wcześniej kupić za pięć, później kosztują dwadzieścia pięć tysięcy za metr i, i tak każdy chce je mieć, bo jest to tak unikatowy produkt. Także to jest to uzupełnienie tego, co, co, co powiedział Filip. No i ten ostatni podpunkt, czyli potwierdzenie, ale to potwierdzenie to, Filip, to jest twój podpunkt zawsze.
<laughs> Tak, potwierdzenie, no ja rozumiem w ten sposób, żeby zawsze nasz biznesplan, to co chcemy zrobić z nieruchomością i tak dalej, skomercjalizować, zanim jeszcze realnie na przykład tą nieruchomość kupicie. Dlatego dla nas na przykład największym potwierdzeniem jest to, jak no po prostu nasza społeczność, nasi zaufani inwestor, inwestorzy, mówimy im o jakimś naszym nowym temacie, naszym nowym zakupie i tak dalej i oni od razu mówią super, wchodzę w to i to jest, i, i, i robią przelew, nie? No bo to, to, że powiedzą super, <laughs> wchodzę w to, to jeszcze tam nic nie znaczy, ale pieniądze na, na koncie już znaczą dość duże zaangażowanie, bym powiedział. Więc my zawsze cokolwiek robimy, nawet kiedy już zrobiliśmy dziesiątki mieszkań w danej lokalizacji na przykład i doskonale ją znamy, to i tak zawsze szukamy potwierdzenia, żeby rynek podał nam rękę i powiedział tak, faktycznie wasze założenia biznesowe są prawdziwe i to, co, co chcecie zrobić w tym, w, w tej nieruchomości jest zgodne z prawdą, rynkową prawdą, nazwijmy to.
Jedni boją się kryzysu, inni traktują go jako wielką szansę. Jeśli chcesz dołączyć do nas, czyli do ludzi, którzy właśnie widzą te szanse, to zachęcam Cię do wypełnienia formularza i dołączenia do naszej społeczności.